Był taki pomysł: zebrać grupę nieprzeciętnych jednostek, sprawdzić, czy narodzi się nowa jakość. Mieliśmy pomagać ludziom, bronić ich przed wrogami, silniejszymi od nich. Bowiem, zaznacie góry czy porażki, rozpacz jak uniesie strach i bezsilność. Możecie się kryć, możecie uciekać, wasz los jest przypieczętowany. Nie, miasto! Ogłoście alarm dla wszystkich! I znajdźcie mu jakąś tarczę. Ruszając na podbój wszechświata, nie, liczysz, że będzie przyjemnie? A tu proszę. Miła niespodzianka. Avengers. Wojna bez granic. A wychole na co za jedni.